Cześć, witajcie na kanale Dziś w moim domu. Zapraszam Was na przepis na faszerowane jajka z tuńczykiem. Listę składników potrzebnych do ich wykonania widzicie właśnie na ekranie. Pracę zaczynam od pokrojenia w bardzo drobną kostkę czerwonej cebuli, ogórków i cienkiego szczypiorku. Następnie kroję na połówki wcześniej ugotowane na twardo jajka. Żółtka przekładam do osobnej miski. Dodaję do nich majonez, musztardę, odsączonego tuńczyka i odrobinę oleju. Wszystko dokładnie mieszam i do gładkiej pasty dodaję pokrojonego ogórka oraz cebulę. Ponownie mieszam, próbuję i na samym końcu doprawiam solą i pieprzem według uznania. Gotowym farszem wypełniam białka. Tak przygotowane jajka dekoruję szczypiorkiem. Życzę Wam smacznego i zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam!